Dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie na kanale Vrc i zapraszam na kolejny odcinek z Football Managera 2020. To jest Magellan Challenge Planeta Mistrzów, a my jesteśmy w Bangladeszu. Naszym zespołem w tym momencie, który ja prowadzę, jest ekipa Brothers Union Club Dhaka ze stolicy Bangladeszu. W ostatnim odcinku pokazywałem Wam realia tej ligi, reprezentacji, zawodników i tego, co nas tutaj czeka. No a teraz jesteśmy po pierwszych transferach i ta kadra została naprawdę bardzo, bardzo mocno wzmocniona. Mam nadzieję, że wystarczająca jest na mistrzostwo. Problem jest tutaj taki, że można było tu stworzyć w ogóle ekipę gwiazd. Problem natomiast, jak mówię, wynika z faktu, że ja tutaj przyszedłem dosłownie tydzień po zamknięciu okienka transferowego i nie mogłem sprowadzić tych piłkarzy, których bym chciał. Natomiast przyszło kilku i nie wiem, z czego to wynika, bo na przykład piłkarzy z Toga mogłem sprowadzić, piłkarzy z Timoru Wschodniego mogłem sprowadzić, ale już na przykład z Ghany nie, czy z Rumunii nie. I nie wiem, czy tam się po prostu okienko zamknęło, nie mam tam tych lig wgranych, czy tutaj to jakieś przepisy są, o których nie wiadomo zupełnie nic, bo nie ma napisane, nie mam pojęcia, ale naprawdę dziwna sprawa. No w każdym razie mamy tutaj już jakiś tam, powiedzmy, fundament tego składu i myślę, że może być on wystarczający, żeby zdobywać tytuły. Jak zobaczymy sobie nasz raport o zespole i porównanie, no to już to wygląda zdecydowanie lepiej niż jak ostatnio Wam to pokazywałem. No oprócz może tych tutaj fizycznych atrybutów, to cała reszta jest naprawdę wybitna na tle ligi. No ale zanim liga, to my przetestujemy sobie nasz zespół w Federation Cup. Pierwszy mecz wygrany to jeszcze mój poprzednik. No a tutaj mamy teraz mecz wyjazdowy z Wiktorią, to jest ekipa z drugiej ligi Bangladeszu, a potem Vari Club u siebie, to już jest ekstraklasa, więc nasza liga. No i to nam pokaże, w jakiej my jesteśmy formie. Także nawet szukam drugiego bramkarza i nie mogę go znaleźć, więc chyba żebym temu Ahmedowi podpisał kontrakt. Więc na bramce zagra Klokpo Ananu, to jest zawodnik, który tutaj już był. Dalej, jeżeli chodzi o prawą stronę obrony, no i tu musimy dobrze pomyśleć, chyba zagra ten Arifur Chuduri. Na lewej stronie natomiast postawimy na Lumale Wendo, to jest zawodnik z Majotty. Proszę bardzo, w Bangladeszu mamy taki ciekawy skład. Na środku natomiast na pewno Gift Ndoro, to jest nowy piłkarz Zimbabwe, obok niego Mocht Zahid Islam. I przejdźmy sobie do środka pola. Tutaj mamy na pewno Tomasa Diallo, który będzie grał jako ten defensywny pomocnik i to jest chyba idealna dla niego pozycja. To jest super piłkarz jak na Ligę Bangladeszu. A obok niego, tym troszkę bardziej ofensywnym, będzie zapewne Kuku Orosama z Togo również.
Więc to by było to. Teraz potrzebujemy prawą flankę, środek, lewą flankę. No i tutaj już troszkę słabiej to wygląda. Na pewno napastnikiem podstawowym będzie Mutasa. Czy ten Damilola może grać na bokach? Teoretycznie mógłby, gdyby była taka sytuacja, żeby musiał. Więc na prawej stronie damy sobie Aldo de Jesusa, którego znamy z poprzedniego zespołu z Timoru Wschodniego. Podobnie chyba Ramos Costa, który będzie grał na stronie lewej, też go znamy stamtąd właśnie. I tym ofensywnym pomocnikiem tutaj będzie chyba Hossain, czyli 18-letni Bangelczyk, jakoś tak. No zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Mam nadzieję, że... Aha, bo tu tylko 5 rezerwowych, więc bramkarza nie będę dawał. Dam jednego obrońcę i dam tutaj tych zawodników ofensywniejszych, może którzy się nam przydadzą. Dobra, i tak rozpoczniemy pierwsze spotkanie w Bangladeszu, więc debiut. Jesteśmy oczywiście wielkim faworytem tego meczu, no bo raz, że po dużych wzmocnieniach, a dwa, że jednak gramy z ekipą, która jest z ligi niżej. Postaram się jeszcze wzmocnić tą ofensywę, bo ta prawa, lewa strona no są takie z Timoru Wschodniego, oczywiście to są dobrzy zawodnicy, ale nie wiem, czy wystarczający na ligę. Więc będę oczywiście tutaj chciał to zrobić, natomiast pytanie, co z ofensywnym pomocnikiem, bo też go szukam. Ale tak jak mówię, jesteśmy bardzo mocno przyblokowani, jeśli chodzi o transfery przez to zamknięte okienko. Bo ja przyszedłem tutaj chyba 24 listopada, a okienko się zamknęło 15, czyli 9 dni wcześniej. Więc moje jakby tutaj możliwości transferowe są bardzo, bardzo ograniczone. My dzisiaj na pomarańczowo, Wiktoria na biało i zobaczymy, kto tutaj dzisiaj będzie zespołem lepszym, kto będzie zespołem, który wygra to spotkanie. Oby to była ekipa Brothers Union, zespół, który, nie wiem, co to D znaczy, bo B to bym rozumiał Bangladesz, a D, że Dhaka może, że są z Dhaki, że są ze stolicy, bo gramy w Dhace, więc zakładam, że ten stadion Bangabandhu National Stadium to jest stadion Wiktorii i że oni też są zespołem z Dhaki. Więc może to o to chodzi, bo może się te nazwy powtarzają, może, chociaż Bangladesz nie jest dużym, dużym krajem. Tutaj gra, o Jezu, tutaj sporo tych zespołów gra. Wiktoria to jest zespół z Dhaki, tak, z Dhaki. Więc prawdopodobnie to D to oznacza, że jest to zespół ze stolicy kraju po prostu, czy tam, nie wiem, z regionu Dhaki. Nie wiem, jaki tam jest podział administracyjny. Na razie mamy 0-0, chociaż przewaga Brothers Union jest dość duża w tym meczu, ale wciąż bez bramek. Jeżeli wygramy to spotkanie, to prawdopodobnie już zapewnimy sobie ćwierćfinał, bo tam zostanie jeszcze jeden mecz, ale to jeszcze trzeba wygrać. Nie wiem, jak teraz tabela wygląda. Gdyby tutaj padł remis, to będzie jeszcze walka.
Natomiast jakbyśmy wygrali, to tak, to już byłby ćwierćfinał, dlatego że mielibyśmy już przewagę 5 chyba punktów nad trzecim zespołem, właśnie nad Wiktorią, z którą dzisiaj rozgrywamy mecz. Więc tutaj będzie wszystko jasne, no tylko trzeba to jeszcze dowieść do końca. Na razie te statystyki są bardzo, bardzo dobre dla nas, natomiast nie ma bramek, więc liczymy na to, że zaraz zespół w pomarańczowych koszulkach, spodenkach i z zielonymi numerkami, nazwiskami z tyłu gola zdobędzie. Ourosama, jest tam zagranie do Mutasy, ten wycofuje do Hosajna, przegranie piłki teraz na lewą stronę i tam mamy Ramosa Kosztę z Timoru Wschodniego. No ciekawe, jak oni się będą spisywać. Ja tak lubię tych zawodników ściągać, których miałem w poprzednich zespołach, bo jeszcze mamy z nimi jakąś tam nić porozumienia. Znają nas bardzo dobrze, więc możemy ich ciągać ze sobą, już to czyniliśmy wielokrotnie. Będzie sytuacja i mamy bramkę Gifta Mutasy na 1-0, więc w tym momencie ekipa Brothers Union jest w ćwierćfinale. A, tu będzie 6 punktów przewagi, no tak, bo im to liczyło ten remis z nami. No to spokojnie. Ale ciekaw jestem tego meczu kolejnego u siebie z Vari Club, bo jak mówię, jest to ekipa z Ekstraklasy Bangladeszu, więc to nam pokaże mniej więcej, jak może wyglądać nasz sezon. Czy będziemy mieli tu dużą przewagę nad tymi zespołami, czy jednak będziemy jakieś tam problemy. Ja zakładam, że tą ligę powinniśmy jednak wygrać. Jak patrzę na nasze porównanie, na zawodników, jakich sprowadziliśmy, a mówię, mogliśmy jeszcze lepszych sprowadzić piłkarzy, gdyby nie to cholerne okienko, które ono się dopiero otwiera, słuchajcie, za rok. Tu nie ma w ogóle jakby takiego w środku okienka, czyli jakby kolejne okienko transferowe się otwiera dopiero w październiku 2051 roku. Za rok dosłownie, także ja mogę podpisywać kontrakty z naprawdę fajnymi, ciekawymi piłkarzami, ale dopiero za rok oni przyjdą, więc mogę tu zbudować ekipę na za rok. Mniej więcej. No tak jak mówię, niektórzy podpisują kontrakty teraz, ale nie wiem zupełnie z czego to wynika. Niektórzy są jakby, no pomijają te restrykcje okienka. Dobra, cały czas mamy sytuację, cały czas jesteśmy pod grą, cały czas testujemy bramkarza gospodarzy. Nie wpada ta druga bramka, która na pewno znacznie by ułatwiła ten mecz. Kolejne uderzenie z dystansu Ramosa Koszty. No i czekamy na to, co się tu jeszcze może ewentualnie w tym meczu wydarzyć. W pierwszej połowie już nic. Wiadomo, no jak na faworyta przystało, trzeba to teraz dowieść do końca, a potem za kilka dni wyjść na swój stadion, na mecz z Vari Club i tutaj też ta różnica bramek chyba nie powoduje jakby przy równej ilości punktów tego, kto jest wyżej. Czyli tu zakładam, że mecz bezpośredni będzie decydował, dobrze by go było wygrać i pokazać już na początku tego sezonu, że my jesteśmy zespołem, który chce się włączyć do walki o mistrzostwo. Rok temu miejsce drugie, 2 lata temu miejsce pierwsze miał ten zespół, więc ja tu przychodzę jakby do gotowej ekipy, która spokojnie powinna to wygrać już w pierwszym sezonie, ale najpierw dowieźmy do końca nasze spotkanie w ramach Federation Cup. Będziemy chyba grali w Azjatyckiej Lidze Mistrzów. Zupełnie nie rozumiem, jak to Jak to działa tutaj. Bo grał ten zespół jeszcze kilka tygodni temu w Pucharze Konfederacji i z niego odpadł. To jakby nie odpadł, to grałby w dwóch pucharach azjatyckich. Coś tu się pomieszało. Nie, nieważne jest to. Znaczy zakładam, że będziemy grali w Azjatyckiej Lidze Mistrzów, dlatego że jakieś pieniądze dostałem z niej za prawa telewizyjne na przyszły sezon, więc chyba będziemy tam grać. Nie wiem, tak mi się wydaje. Chociaż w kalendarzu takiej informacji jeszcze nie ma. Ciekawe. Fajnie by było, bo to, mówię, mamy rzadko... O, coś się zawiesił ten model. Rzadko mamy tutaj okazję grać w pucharach kontynentalnych. Kilka razy się zdarzyło. Najlepiej chyba wspominamy Trefiori z San Marino. Tam naprawdę było ciekawie. W chyba Lidze Konferencji tam grałem, czy Lidze Euro, już nie pamiętam, ale było fajnie. Parę złotych zarobione. Więc mam nadzieję, że i tutaj uda się w tej Azji coś tam... O, no i to jest właśnie jak się bawisz z zespołem z drugiej ligi, to oni mają pierwszy celny strzał i od razu piękna bramka też, bo widzimy, że statystyki tutaj jednak, no, powodują, że... Czy powodują, to pokazują, że nie powinni oni zdobyć ani jednego gola, wręcz przeciwnie, powinni przegrać ten mecz i to wysoko, no a my tutaj sobie sprawę pokpiliśmy. Zagadałem się, no i bramka fantastyczna zza pola karnego Wiktorii, także jeszcze tutaj wszystko jest odkryte. Choudhury, jest piłka w pole karne, ale będzie od razu rzut karny, Mutasa faulowany, więc no, prawdopodobnie długo się cieszyć z tego prowadzenia, znaczy z tej bramki nie będą. No jest gol, jest gol Mutasy, mamy 2-1. To jest drugi gol tego zawodnika w tym meczu. A także wszystko w porządku, nic tu się złego stać nie powinno. No ale zmiany sobie zrobimy, bo traktujmy ten mecz po części jako mecz troszkę taki, powiedzmy, sparingowy. Damilola za Mutasę, on już swoje nastrzelał. Mam nadzieję, że to utrzymamy, a mało tego, to że jeszcze kilka akcji sobie tutaj zrobimy. Nie jest to najlepszy mecz w naszym wykonaniu, jeżeli chodzi o ofensywę i to pokazują to oceny naszych piłkarzy, oprócz tego gościa, który zdobył dwa gole, no to w zasadzie nawet ten, który ma asystę, Ramos Costa, nie ma wysokiej oceny, bo tylko 6-7. Nikt nie przekroczył 7-0 oprócz strzelca dwóch goli. No to to jest trochę dziwne, jak na tą liczbę strzałów. No ale gdyby to było 4-0, czy 4-1, 5-1, to wiadomo, że te oceny wyglądałyby zupełnie inaczej. Natomiast mam nadzieję, że troszkę więcej tej skuteczności jednak pokażemy w kolejnym spotkaniu, tym właśnie z ekipą Wari. No mimo, że już ten awans mamy do ćwierćfinału zapewniony, bo tam są chyba 4 grupy po dwa zespoły, to jednak warto by było tutaj na pewno ten mecz też wygrać. I mówię, od razu z bomby pokazać, że będziemy tu chcieli wszystko wygrywać. 10 minut do końca. Raczej się już nic zmienić nie powinno, bo myślę, że limit farta dla ekipy Wiktorii, która zdobyła i tak jedną bramkę, to już się wyczerpał. I tu nic więcej nie będziemy oglądać.
Natomiast ciekawe, co właśnie będzie w tym kolejnym meczu z ekipą z Ekstraklasy. Jak tutaj to wszystko zadziała, chociaż no mówię, nie spodziewam się jakichś większych problemów ze zdobyciem tytułu w Bangladeszu, patrząc na naszych piłkarzy, naprawdę, i na ich porównanie z całą ligą. Może nie jesteśmy najszybsi, najzwinniejsi i nie dysponujemy jakimś przyspieszeniem super, to jednak te umiejętności techniczne, fizyczne, przede wszystkim mental, no tutaj powinien zaważyć na tym, że Brothers Union wrócą na tron po jednym roku niebytu. Mohamed, jeszcze próba tutaj ataku prawą stroną. Chowdhury, dobra piłka do Hossaina, ale tu chyba wyblokuje to Islam, tak jest, tych islamów to jest chyba tu w Bangladeszu z 50, nawet sędzia jest Islam Babu. Więc jest tych islamów, jest tych babu tutaj mnóstwo. Wiadomo, w tych krajach egzotycznych to nie jest zbyt duża baza danych też, baza nazwisk i to się powtarza co chwilę. Dobra, mamy koniec meczu. Brothers Union wygrywa to spotkanie 2-1. Solidne zwycięstwo, dobra robota i nic więcej tutaj chyba nie jest nam potrzebne. Mamy awans do ćwierćfinału, ale mówię, ten drugi mecz sobie obejrzymy z tego względu, że chciałbym po prostu zobaczyć, jak my tu będziemy wyglądać. Enamul Babu wraca do składu. I to dobrze, bo to jest chyba zawodnik troszkę bardziej ofensywny niż Ourosama, więc tu będziemy mieli naprawdę mocnego rezerwowego. Fajna sprawa. No i Wari Klub Dhaka, czyli kolejne derby tego miasta, stolicy Bangladeszu. Nie wiem, czy to są w ogóle kluby z innych miast. Pewnie są. Nie ma tu mapy. O, mamy kolejnego zawodnika i to jest Shamit Islam. Pomocnik kolejny. Udało nam się pozyskać następnego piłkarza. Fajnie, i to jest bardzo dobry piłkarz. Kolejny Islam zresztą. Kolejny ofensywny gracz. Super, bo jego będę mógł wystawić prawdopodobnie... Gdzie ty jesteś? Prawdopodobnie... Tak, on już jest z nami. Aha, w dwójkę go, do dwójki go przerzucili. Ciekawe czemu. Ja go będę mógł wystawić, słuchajcie, na pozycję ofensywnego pomocnika. Czyli tu, gdzie nam tego piłkarza brakowało. O, tutaj. I fantastycznie, jeszcze mocniej podnieśliśmy jakość naszego pierwszego składu. No i świetnie. I teraz to właściwie nam tylko brakuje ewentualnie skrzydłowych, bo oni są jakby najsłabszą formacją u nas. Są dwaj zawodnicy właśnie z Timoru Wschodniego, z mojego poprzedniego klubu. To są dobrzy zawodnicy, tylko że no nie wiem, na tą ligę powinni wystarczyć, ale wolałbym kogoś, kto by się dostosował poziomem do całej reszty składu.
Oni są jednak najsłabsi. Natomiast no nie wiem, na ile będę mógł jakby poza okienkiem znowu pozyskać tych piłkarzy, tak? Pewnie z Bangladeszu będę mógł, chociaż też nie wszystkich. Właśnie nie rozumiem tego zupełnie. Część piłkarzy mogę pozyskać, jak przed chwilą tego właśnie Shamita Islama, ale próbowałem innych z Bangladeszu, to mi pokazuje, że dopiero mogą kontrakt podpisać w 2051, czyli w kolejnym okienku. No, jedni mogą przejść, inni nie mogą, jakieś takie dziwne tu zasady i obostrzenia, ale to jest może nieistotne w tym momencie. Istotne jest to, żeby teraz pokazać się z dobrej strony, żeby wygrać kolejny mecz, żeby jakby wystartować z pozycji faworyta. Sheikh Jamal. Wow. Takie tu mamy nazwy, słuchajcie, no ale jakoś trzeba żyć. Ładnie płacą w tym klubie, bo nie wiem, czy wam o tym mówiłem, ale chyba takich pieniędzy to ja jeszcze nie zarabiałem. To jest 5,5 tysiąca euro miesięcznie. Więc jakby jak na Bangladesz to wydaje mi się, że dość dużo. W ogóle jak na tą karierę to jest dość dużo jeszcze. To już ja jestem 30 lat trenerem, a dopiero zarobiłem 600 tysięcy funtów. Dobra, więc tak, mamy ten mecz. W kontekście tabeli jest to mecz o nic w zasadzie. W kontekście natomiast takiego porównania i też może powiedzmy meczu sparingowego, no to już jest o coś. Już tutaj warto pokazać się jak najlepiej, pokazać Wari Club, że absolutnie jak się spotkamy w lidze dwa razy jeszcze, to pozamiatamy ich. Mam nadzieję. No i to mi przede wszystkim da odpowiedź, tak? Czy ten zespół jest lepszy niż taka jakaś tam ekipa z ligi Bangladeszu. Ja nie wiem, jak oni wyglądali rok temu na przykład. Takie Wari. Już patrzymy, jaki tu jest. No to utrzymali się ledwo, ledwo. Może nie ledwo, ledwo, ale są zespołem kiepskim. Rok temu, 2 lata temu, tutaj byli Beniaminkiem chyba, tak. To, czyli są zespołem, który dwa razy zajął miejsce 11, czyli trzeci od końca. No więc w zasadzie powinniśmy tu spokojnie na Bangabandhu National Stadium w Dace wygrać. No, na razie jest ok. Na razie jest ta przewaga widoczna w liczbie strzałów i sytuacji stworzonych. Islam w pole karne, Mutasa nad poprzeczką. To jest ten napastnik, który zdobył 2 gole w poprzednim meczu. Więc tą przewagę widać od samego początku, natomiast no, na ile ona zostanie przełożona na bramki, to jest druga sprawa, bo tu jeszcze musimy, no jak mówię, te boki, te skrzydła nasze będą tutaj ważnym elementem, one są zawsze ważnym elementem. Ramos Costa, o właśnie, to jeden z tych zawodników, no i on nie wykorzystuje sytuacji. Może gdyby to był zawodnik, który dorównuje swoimi umiejętnościami do całej reszty składu, no to byłby gol, ale i tak dobrze się pokazał. Ramos Costa i nad poprzeczką, no właśnie, tu będzie brakowało tego. No ale to spokojnie on się może rozegra, jeszcze zgranie. Oj, tu mamy jakiś problem. Tak, Choudhury jest zawodnikiem, który ma jakiś mikrouraz, to jest prawy obrońca, ale mamy innego Choudhury'ego, więc nawet nikt nie zauważy, że była zmiana, bo jeden Choudhury za innego Choudhury'ego i pewnie jeszcze z pięciu by się znalazł. O, tutaj była dobra sytuacja na długim słupku, ta piłka się zresztą od słupka też odbiła, więc była pierwsza naprawdę dobra szansa, dlatego tu musimy jak najszybciej zdobyć bramkę.
Bo nam Wari strzeli gola. No ale mówię, przewaga jest duża, to cieszy, bo to pokazuje, że z takimi ekipami sobie raczej poradzimy w lidze. Czy poradzimy w sensie takim, że będziemy lepsi, ale no nie wiem, czy bramki będziemy zdobywać, bo na razie widzimy, że pół godziny meczu za nami, 9 strzałów, a bramki nie widać. Czyli jakby to jest bardzo znamienne dla tej taktyki, że jest ta ofensywa, jest to ciśnięcie i jest tutaj cały czas obecność pod polem karnym przeciwnika, ale skuteczność to już zależy od zawodników poszczególnych. Jak nam się ten Mutasa, czy jak on tam się nazywa, rozstrzela, tak, Mutasa to będzie dobrze. A jak nie, no to będziemy go zmieniać i mamy tam jeszcze tego naszego zawodnika, który grał z nami w Timorze Wschodnim. Tego Dolimo, Domilo, czy jak on tam się nazywa. Nedoro. 31 minut tego meczu za nami, na razie bez bramek. Mutasa, dobra piłka do Choduriego, który tutaj, to jest chyba inny Choduri niż ten, który wszedł, chociaż już teraz to nawet nie wiem. Choduri w pole karne, Costa, jest pod szesnastką też Islam, czy będzie uderzał? Prawdopodobnie tak i <laughs> nie jestem w stanie wytłumaczyć, w jaki sposób ta piłka wpadła. Jakby fizyka piłki była dosyć ciekawa. Czy ja tu mogę cofnąć o 10 sekund, tak jak to ma miejsce? Jak dam powtórkę, to pokażecie mi tą bramkę raz jeszcze, czy nie? Bo ja bym chciał zobaczyć, jak ta piłka się tutaj odbijała. No, to jest powtórka, czy nie? To nie jest powtórka. Ja sobie oczywiście mogę tą bramkę raz jeszcze zobaczyć. Natomiast tutaj mnie interesuje, jak ta piłka... O, tutaj ona się odbiła od jakiegoś niewidzialnego muru. Po prostu. Aha, tu jest. Tu mogę cofnąć troszkę, więc gdy zwolnię tempo... Już nie pamiętam tych... Jak zwolnię tempo, szybkość, szybkość, podczas skrótu, to zauważymy, że teraz, tu, piłka się odbiła od niewidzialnej ściany i wpadła do bramki. No, szczerze powiem, że jest to katastrofa, jeżeli chodzi o Football Managera. <laughs> Bo nie wiem, jakim w ogóle cudem dzieją się takie rzeczy w grze, która jest rozwijana przez tyle lat. Nie wiem, ale okej. Niech i tak będzie. Dobra, wyłączę powtórki, bo potem one mi się będą pokazywały. Chyba wszystko. Mamy kolejną akcję, natomiast ta bramka, no, bym powiedział, jakieś siły tutaj zadziałały nieczyste z innego świata i po prostu tą piłkę skierowały w stronę bramkarza, który potem się okazało, że zdobył gola samobójczego niestety dla ekipy Vari Club. Więc nawet to my w tym meczu nie strzelamy, a strzela sobie sam gola golkiper właśnie gości. Ale to już jest jakby ich problem. Ciekawe, ilu będziemy mieli kibiców, bo ten stadion jest bardzo duży. Jak to bywa w takich krajach biednych, często te stadiony narodowe są z taką wielką pompą budowane, bo to musi być, wiecie, pokazane, jak tutaj rząd, notabene skorumpowany pewnie powielokroć, tutaj jakby To jest taka wizytówka, o, wizytówka dla rządu. Jest przepych, bogactwo, stadion na 55 tysięcy. Ciekawe, ile ludzi jest tutaj. No pewnie trochę jest, bo tam widzę na trybunach ktoś siedzi. Natomiast pytanie, jakie to są liczby, to się dowiemy dopiero w drugiej połowie, bo teraz nikt nam tego nie pokaże. Natomiast tak, no ta przewaga jest zdecydowanie duża i możemy dojść spokojnie do liczby 20 strzałów w ciągu meczu i to już będzie coś, co mnie zadowala. Natomiast jeszcze bardziej by mnie to zwycięstwo dowiezione przez nas zadowoliło, bo na razie widzimy, że atakują gracze Vari Club. Na razie zwolniliśmy. Mielibyśmy 9 punktów po 3 meczach, czyli to jedno zwycięstwo, które jeszcze poprzedni menadżer zafundował, bardzo istotne tutaj, bo pozwoliło nam to na spokojnie sobie do tych meczów przystąpić, tak? Bez stresu. Chociaż wiadomo, że ten Federation Cup to nie jest jakiś tam ważny dla nas puchar, natomiast każdy puchar jest miły, kiedy się go po prostu zdobywa. To jakby rzecz ważna. Mam nadzieję, że ten puchar zdobędziemy i potem zdobędziemy ten puchar drugi, a ten drugi się nazywa Puchar Niepodległości, czyli Independence Cup pewnie, czy nie wiem w języku bengalskim jak to brzmi, Islam. Mamy tu pewnie akcję przeniesioną teraz tak, na lewą stronę, bo pokazał nam się lewy obrońca Wendo i jest dośrodkowanie Mutasa de Jesus. No mamy bramkę zawodnika z Timoru Wschodniego, Aldo de Jesusa. No i to jest bardzo dobra informacja, bo zawsze cieszy, kiedy zawodnik sprowadzony, będący w poprzednim klubie razem ze mną, zdobywa gola. No jest dobrze, panowie, dowieźcie to na spokojnie i wszystko będzie w porządku, a kibiców mamy 4252. To nawet nie jest źle jak na myślę Bangladesz. 4252 osoby oglądają to spotkanie, a my tu razem jeszcze z wami do tego doliczamy mnie plus pewnie z 200 widzów, którzy to obejrzą, bo mniej więcej taka jest oglądalność Magellana, którego już te ponad 3 lata prowadzimy. Dobra, 47 minuta. Tutaj chyba się już nic nie zmieni. No nie wydaje mi się, żeby... O, jeszcze czerwona kartka, w ogóle tego nie zauważyłem. Za co? Dla zespołu Vari Club. Więc tutaj, no, to już teraz jest chyba zamiecione. Tutaj ekipa Saif wygrywa z Wiktorią, bo tam mają 3 punkty, ale w tym meczu się już nic na pewno nie wydarzy, bo nie dość, że prowadzimy dwiema bramkami, to jeszcze gramy z przewagą jednego zawodnika. Tam za jakiś ostry faul ktoś dostał czerwoną kartkę, żeby tu uzupełnić informację, to kartkę dostał pan Nasirul Rahman w 47 minucie, więc wejście w drugą połowę ekipa Vari Club ma zdecydowanie fatalne. Znaczy, zakładam, że trener Vari Club, który pewnie gdzieś tam ich jeszcze motywował w przerwie, że dwie bramki to nic, że mogą to odrobić, że przecież nie takie rzeczy się dzieją, to przemotywował swój zespół, a na pewno tego jednego zawodnika troszkę mocno tam docisnęło. No i pewnie chciał wejść z pompą w tą drugą połowę, może jakąś bramkę zdobyć, asystę, no a dostał czerwony kartonik. My też tutaj myślę, że zrobimy zmiany, mamy dwie jeszcze. Wejdzie Damilola, czyli ten zawodnik, który, no i ten Babu, tak, który jest ciekawym bardzo piłkarzem.
No ale będzie cierpiał ze względu na to, że mamy naprawdę wybitny środek pola. Zresztą on chyba może grać na ofensywnym pomocniku też, więc tutaj jakby tą pozycję sobie zabezpieczyliśmy. Mówię, będę szukał jeszcze prawego, lewego skrzydłowego zamiast tych piłkarzy z Timoru Wschodniego, których tu mamy. Dobrze, że w ogóle ich mamy, bo jeżeli ja nikogo nie znajdę, to oni nam będą tutaj na pewno bardzo potrzebni, ale wolałbym mieć kogoś lepszego, żeby... Bo wiecie, no to jest kariera, w której czas się liczy bardzo mocno i ja wolałbym to mistrzostwo zdobyć już w pierwszym sezonie i być do tego dobrze przygotowanym. Teraz Ramos Costa, nasz Timoryjczyk, trafia w bramkarza, to jest strzał numer 22. Czyli mówiłem, przekroczymy liczbę 20, to już jest dobrze. Jak przekraczamy liczbę 20 przy tej taktyce, to już znaczy, że mamy dużą przewagę. Chociaż mówię, no gramy z jednym ze słabszych klubów, jeśli chodzi o akurat ligę. No a teraz nad poprzeczką też była szansa na 3-0. Gramy z jednym z najsłabszych klubów, z Beniaminkiem sprzed 2 lat. Rok temu 11 miejsce, czyli trzecie od końca, jak mówiłem. No a ta weryfikacja to nam przyjdzie z tymi lepszymi ekipami. Damilola teraz Hoke broni. No mają mnóstwo tych obronionych strzałów bramkarze rywali. To nie są jakieś złe sytuacje dla nas, że strzelamy tak, bo musimy, tylko po prostu to są setki niemalże. A z dystansu nie potrafimy trafić. Pan Islam obok słupka. Myślę, że tutaj ja sobie ten puchar dogram do końca, że nie będę wam pokazywał już ćwierćfinałów, półfinałów, może finał, może spotkamy się na finał, jeśli do niego dojdę. Jeśli odpadnę, to spotkamy się prawdopodobnie przy okazji meczów ligowych. A jak nie, to właśnie na finał Federation Cup. Mam nadzieję, że uda się go wywalczyć. No bo, jak mówię, czas jest bardzo ważny, więc nie ma sensu tutaj wszystkiego wam pokazywać. Dobra, ostatnia chyba akcja Chowdhury'ego, półtorej minutki do końca, więc może jeszcze jakaś bramka na 3-0, która zamknie to spotkanie. Nie, bo Damilola trafił w obrońcę. Piłka wybita na out, więc tak, kończymy ten mecz. Kończy go sędzia Hossain. Co ciekawe, są sędziowie tutaj, to jest w ogóle wybitne. Na tle na przykład Champions League, w której grałem Feyenoordem, czy gram Feyenoordem, gdzie nie ma sędziów, są nieznani. To jest ciekawa przypadłość. Dobra, 2-0, jestem zadowolony, mamy awans do ćwierćfinału. Tutaj naszym rywalem nie wiem kto będzie, ale pochwalimy pana De Jezusa, bo zagrał naprawdę dobry mecz, to fajnie, bo to nasz właśnie z Timoru Wschodniego piłkarz. Aha, tu jeszcze musimy zrobić rejestrację do ligi. Nie ma, nie więcej niż 5 obcokrajowców, czyli mamy tutaj te obostrzenia. Ajajajajaj, no to będzie pech. No to będziemy musieli zmienić. A, mamy to. Nie zauważyłem tego. Czyli będziemy musieli zmienić naszą politykę Transferową. Co prawda mamy dużo osób z Bangladeszu, to nie jest problem, bo w naszym pierwszym składzie gra ilu zawodników spoza kraju? Raz, dwa, trzy, cztery, pięciu, sześciu, siedmiu. Siedmiu, a może grać pięciu zarejestrowanych być. No to nie jest dużo. To dwóch będziemy musieli odpalić. Dwóch będziemy musieli odpalić. I Damilole pewnie też. No dobra, no trudno. Więc no teraz trzeba szukać w Bangladeszu piłkarzy. No tylko teraz weź ich zastąp, żeby tutaj się znowu z tym okienkiem transferowym jakoś zmieścić. No to będzie taka logistyczna, wam powiem, tutaj logistyczne wyzwanie, ale poradzimy sobie, jakoś damy radę to wszystko ogarnąć. Najważniejsze, że mamy tych pięciu obcokrajowców, więc pięciu z tych najlepszych tutaj sobie po prostu weźmiemy. No ale problem będzie na pewno tych dwóch odpalimy z Timoru Wschodniego. Oni będą pewnie grali tylko w pucharach, no i tu będziemy musieli tak czy inaczej poszukać jakichś Bengalczyków. Tutaj ten Islam może grać na prawej flance. No dobra, poszukam i o tym wam opowiem w kolejnym odcinku. A zatem wam serdecznie dziękuję, życzę miłego weekendu, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!